Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i tym samym jest to ostatni film z serii 30 dni bez cukru. Z tego co mi się wydaje, mamy teraz 23 dzień. Ja sobie troszeczkę pomyliłam, bo ja tak pisałam tydzień pierwszy, tydzień drugi, tydzień trzeci. No i wiadomo, tydzień ma 7 dni. I jak na samym początku trzymałam się, wydaje mi się, że się trzymałam tego, że właśnie było 7 dni, no to teraz na koniec zostało nam tych dni 8 albo 9. Ja nie jestem dobra z matematyki, nie oceniajcie. Zaczynam dzień od śniadania. Mam tutaj pumpernikiel, bo oczywiście stwierdziłam, że to jest bardzo ważna rzecz. Stwierdziłam, że w tym ostatnim tygodniu tak już konkretnie się zepnę i nie będę sięgać po takie rzeczy jak białe pieczywko i tego tam typu rzeczy, z tego względu, że no przymykałam na to oko, a jednak cukier w składzie te rzeczy mają. Miałam też zrezygnować z owoców, natomiast mój brat stwierdził, że to już w sumie jest powalone, jak zrezygnuję z owoców, bo jednak to jest naturalny cukier i żebym sobie to zostawiła, więc stwierdziłam, dobra, owoce ewentualnie się ograniczy, ale proszę bardzo, już mamy pierwszy postęp, ponieważ mam kanapeczki, pokażę Wam jak to wygląda. Mam kanapeczki z pieczywem, które nazywa się pumpernikiel. Kocham pumpernikiel, w ogóle dawno nie jadłam. O, tak to wygląda, od spodu Wam pokażę. Do tego mam serek śmietankowy, mam taki ser żółty mierzwiony, dużo sałaty oraz pomidor. No i właśnie odnośnie tego pumpernikla, przyniosę opakowanie i zaraz Wam powiem, o co chodzi. Sięgnęłam po pumpernikiel z tego względu, że jest to pieczywo żytnie, bardzo zdrowe i dodatkowo popatrzyłam sobie na skład i patrzę, tak, <laughs> i patrzę, że w składzie jest syrop z buraków cukrowych i tutaj jak sobie patrzę w tabeli wartości odżywczych, to na 100 gramów mamy cukrów 6,2 gramów, więc syrop z buraków cukrowych wychodzi na to, że jest to naturalny cukier, także zabieram się do jedzenia. Miałam ambitne plany, moi drodzy, dopóki nie przyszedł obiad i mam tutaj burgera w bułce pszennej, która ma cukier oraz sosem, prawdopodobnie to jest sos Tysiąca Wysp, który również cukier ma. Mam tutaj sałatę, cebulkę, ogórka kiszonego lub konserwowego, dodatkowo mamy tutaj pomidora, wege burgerek oraz prażona cebulka. Na kolację wleciał makaron z krewetkami i cukinią, z tym, że nie miałam tagliatelle, także dodałam sobie taki makaron do rosołu. Wpadliśmy na szybko coś przekąsić, Wojtek. I co powiedziałeś?
Ja to ponczusia z różą.
Tak, jakże jak na złość, jak jestem teraz na diecie bez cukru, weźmie sobie coś słodkiego, ale tak by the way, patrzcie na to. Ciekawe czy dobre, kocham takie rzeczy jak Ace Popsy i właśnie te, no wiecie o co chodzi. Albo tutaj u góry jakiś sztos, Boże, no teraz jakbym miała coś wziąć, na pewno te eklery z owocami wyglądają obłędnie. Muszę się jeszcze obejść smakiem. Ten prezel z czekoladą jest sztos.
Ja nie lubię lukru za bardzo.
On jest z lukrem, z czekoladą i jest taki fajny, mokry, wiesz? Mamy kolejny dzień wyzwania.
Chcesz spróbować?
Kolejny dzień wyzwania, zaczynamy od śniadania. Mój mąż ma oczywiście pączka chyba z różą.
Z różą, a jest przepyszne.
Natomiast ja mam taki paluch z ciasta półfrancuskiego z serem. Nie wiem, czy ciasto półfrancuskie ma cukier, ale dzisiaj mamy taki dzień remontowy, zresztą nagrywam dzisiaj vloga. Odkąd nagrywam 30 dni bez cukru, to żaden vlog się nie pojawił na kanale.
Bo nic nie nagrywałam, także taki dzisiaj posiłek. Na obiad była zupa jarzynowa, teraz wlecą pistacje. Akurat trafiliśmy na promkę w Biedronce, że chyba drugie opakowanie wychodziło za 10 zł, także trzeba było skorzystać. Do tej pory moje życie wyglądało tak, że jak moja mama była w sklepie, to zawsze coś kupiła słodkiego i wyniosła nam do góry. Albo na przykład jak ja poszłam do niej na dół, no to do góry wyszłam z jakimiś słodkimi łupami. A teraz podczas wyzwania moje życie wygląda tak, że dostaję śliwki. Nie wiem dokładnie, jak one się nazywają, nie pamiętam. I oczywiście coś słodkiego, z czym oczywiście to jest dla mnie, a to jest dla mojego męża. Puh, co tu się stało w ogóle? Ale wiecie co? Obiecałam wam gruszki na wierzbie, wam i sobie w sumie, bo tak pomyślałam, dobra, ten ostatni tydzień, tydzień, który ma 8 lub 9 dni, bo tak jak wspomniałam, właśnie ten ostatni tydzień będzie dłuższy. Tak stwierdziłam, że no, że już tak konkretnie bez cukru. I ja pierdzielę, to naprawdę nie jest takie proste, bo gdy na przykład dzisiaj byliśmy na mieście, bo załatwialiśmy sprawy remontowe, to gdybyśmy chcieli zjeść cokolwiek na mieście, ja myślałam na przykład o śniadaniu z maka, które uwielbiam, no nie jest łatwo zjeść cokolwiek bez cukru. Tylko kwestia tego, że przygotuje się coś w domu, to okej. Ja wiem, że jakbym się bardzo postarała, to jestem w stanie to wszystko dopiąć, ale bardzo to jest trudne. I mam też takie trochę wyrzuty, że pierwszy film, który dodałam z wyzwania, ma tytuł Zaczynam walkę z uzależnieniem. Bo to nie do końca tak jest, że ja zaczynam walkę i faktycznie chcę odstawić cukier na dobre. Tylko chciałam to zrobić na zasadzie takiego sprawdzenia siebie, takiej nowej przygody, ale bardzo mocno już myślę o tym, jak tylko się to wyzwanie skończy, żeby wrócić do tego cukru. I zobaczymy, może dzięki temu właśnie miesięcznemu detoksowi sprawię, że ten cukier będzie już dla mnie za słodki, że może nie będę tak często po niego sięgać, na to liczę. No, ale tak właśnie, nie wiem, myślę, że tak troszeczkę wyszłam na hipokrytkę, że dałam taki tytuł, a mimo wszystko do tych słodyczy wrócę. Przynajmniej się do tego przyznaję. Na zakończenie dnia mam makaron. W sumie to już resztki makaronu, które mi zostały na talerzu. Przygotowała moja mama i to jest makaron chyba z groszku i dodatkowo, nie wiem, coś pomidorowego, jakiś sos pomidorowy, suszone pomidory. Także wcinam sobie. Tak, mam dobrze z moją mamą. Dostałam raz komentarz pod którymś z filmów właśnie, że tobie cały czas mama gotuje. Coś w tym stylu. Widzicie, można być w małżeństwie, a czuć się jeszcze, jakby się było w tych czasach szkolnych, że to mamusia przygotowywała obiady. Nie no, śmieję się, ale póki mieszkamy z moimi rodzicami, w sensie w domu moich rodziców, to korzystam sobie, że moja mama gotuje. Jak się przeprowadzimy, to już nie będziemy mieli tak dobrze.
Ale dobra, tak, to na tyle dzisiaj. Widzimy się jutro. Byliśmy w centrum handlowym Gołąbkowice i tam jest piekarnia Tchęgu Boże. Zresztą widzieliście w ostatnim vlogu na witrynie, jak to wyglądało. Stwierdziłam, muszę to wykorzystać do miniatury, bo prezentuje się to zajebiście. Najgorzej, że muszę niestety teraz to oddać w ręce mojego brata, sąsiada oraz męża, no bo ja tego nie zjem. Ale jeszcze sobie odbiję, także macie do kawy, dziady. Mamy tutaj donaty, ptysia z owocami, rurki z kremem, tu jest beza z owocami, tartaletka bananowa i ptyś. <laughs> Nie, ale powiem wam, że tak powąchałam tego takiego donata, tego polanego jakimś lukrem, nie wiem co to jest. I Boże, jak to pachnie. Więc miniaturka zrobiona, a teraz trzeba jakoś pozbyć się tych słodkości. Dawid co prawda ukroił sobie połowę tartaletki, Wojtek, no zobaczymy ile zje. Moja mama znowu słodyczowa nie jest, więc... <sighs> Nie wiem. A co do śniadania, dzisiaj mieliśmy w sumie taki poranek znowu remontowy, więc zjadłam, uwaga, białe pieczywo. Zjadłam bagietkę czosnkową, myślę, że tak z połowa bagietki czosnkowej wleciała i póki co już nie jadłam nic, więc zobaczymy, co się później wydarzy. Moi drodzy, po bagietce nie odzywałam się do Was, ponieważ pojechaliśmy na urodzinowego grilla i później właśnie już Wam nie mówiłam, co jadłam na tym grillu, nic nie nagrywałam, ale oczywiście może niektórzy stwierdzą, że już jest, no, że już to jest przesada, ale co jadłam, to oczywiście patrzyłam na skład, czy nie ma cukru, więc na grillu wyglądało to tak, że piłam wodę i dodatkowo jeszcze udało mi się napić soku. Po raz pierwszy chyba w całym tym właśnie moim wyzwaniu napiłam się soku. Był to sok tłoczony, z jakiego to było? Jakiej to było marki?
Nie wiem.
Sadowscy. Tak, Sadowscy? Coś takiego. I tam było właśnie, to był w 100% sok tłoczony bez dodatku cukru. Cukier tylko naturalnie występujący w owocach. I co jest najśmieszniejsze, piłam ten sok i mówię takie, o kurwa, jaki on jest słodki. Więc już jest jakiś, można powiedzieć, wydaje mi się jakiś plus, który wynoszę, coś pozytywnego, co wynoszę z mojego wyzwania, bo coś jest dla mnie za słodkie, to jest naprawdę niesamowite. Kolejna rzecz, jadłam wege kiełbaski, dwie wege kiełbaski, dwie wege kaszanki, które w składzie cukru nie mają, no ale wleciało białe pieczywo, wleciała kromeczka białego pieczywa, także tutaj cukier jest i dodatkowo jeszcze oczywiście sos. Stwierdziłam, że no muszę wziąć ketchup, więc na początku dałam sobie ketchup pudliszki, które ja tutaj oczywiście na Wojtku będzie tutaj zapisane. Oczywiście cukier, ketchup co?
Ty tak to na koszulce białej. Na białej koszulce.
<laughs> Nie, no tak się nie zmieści. Ketchup Pudliszki miał w składzie cukru chyba 12 gramów, nie pamiętam już dokładnie, ale później znalazłam ketchup Heinz, który miał mniej, miał chyba 9 albo 10 gramów tego cukru, więc troszeczkę tego zjadłam. No i w sumie oprócz tego jeszcze wleciały oliwki czarne i zielone, ser feta i tyle. Żadnych chipsów, krakersów i innych tego typu rzeczy, no bo wszystko zawiera cukier.
A te krakersy były dobre, te mini.
Tak, mój mąż wpierdzielał krakersy i mówi, jakie pyszne krakersy. To jest najgorsza osoba do wspierania mnie w tym wyzwaniu. Salutki, czas pod górkę. Więc naprawdę to wyzwanie jeszcze bardziej zyskuje na...
Idę sobie trzebitka teraz kupić.
Jeszcze bardziej to wyzwanie zyskuje na takim, wiecie, że jestem jeszcze bardziej z siebie dumna, ale no powoli, powoli do przodu. Także teraz kolejny dzień.
A śniadanie zrobiła moja mama. Mamy tutaj jajecznicę z lubczykiem, pomidor i sałata z ogródka i mam do tego kromeczkę pumpernikla, pumperniklu, nie wiem jak się odmienia. Została mi jedna właśnie i mam jeszcze chlebek żytni. I popatrzcie, co dodatkowo Wojtek dostał od mojej mamy. No słuchajcie, tak naprawdę wszystko tu jest z własnego ogródka, ponieważ pomidor i sałata, dodatkowo lubczyk i jajka prosto od kurek.
Obiad by moja mama oczywiście, czyli papryka nadziewana, a do tego sos pomidorowo-paprykowy, a przed papryką wleciał pstrąg w śmietanie.
Zaczynamy 27 dzień wyzwania. Na śniadanie mam omlet z cukinią oraz serem Gouda.
Na obiad zjadłam paprykę faszerowaną, zresztą widzieliście poprzedniego dnia, a teraz mam barszczyk zabielany z ziemniakami oraz botwinką. Ja to jestem mistrzem dopiero po zmyciu makijażu i nałożeniu pielęgnacji. Zdałam sobie sprawę z tego, że nie powiedziałam Wam o tym, co jadłam na kolację. Mam to wszystko nagrane, więc Wam teraz opiszę. Byliśmy w Limanowej i stwierdziliśmy, że może wpadniemy do jakiejś knajpki, której jeszcze nie znamy. I z Waszego polecenia osób z Instagrama wpadliśmy do restauracji, która nazywa się Loft House, tak. I tam zjedliśmy sobie na przystawkę były nachosy z salsą, z guacamole oraz z serem. Następnie poszliśmy w makarony, ja wzięłam sobie spaghetti z krewetkami, do tego tam był, z tego co pamiętam, szpinak, rukola, parmezan albo jakiś inny tarty ser i krewetki, a Wojtek miał ravioli i na samym początku ja chciałam wziąć ravioli razem z Wojtkiem, ale w końcu wzięliśmy osobne dania i Wojtek stwierdził, że jeżeli jego ravioli posmakuje mi bardziej, to się zamienimy. I doszło do tego, że zamieniliśmy się, zjedliśmy sobie chyba po połowie dania, zamieniliśmy się, więc ja jadłam Wojtka ravioli, Wojtek miał ravioli ze szpinakiem, tam był jeden cukier, uwaga, prawdopodobnie jeden cukier, ponieważ orzechy były w miodzie. Wyobraźcie sobie, że ja jem to jem i czuję ten miód i mam takie wyrzuty sumienia, mówię: Wojtek, zamienimy się z powrotem, bo po prostu czuję, jakbym popełniała jakiś grzech. Tak, po prostu słuchajcie, wzięłam się do tego wyzwania, że na wszystko patrzę i wszystko, wszystko czuję. Więc zamieniliśmy się z powrotem i znowu zaczęliśmy jeść te swoje dania, a już w końcu znowu się na sam koniec zamieniliśmy, więc jedliśmy po trochę raz tego, raz tego, więc oczywiście miód. Ile cukru może mieć miód? Proszę bardzo, zapiszemy sobie to tutaj. No i tak wyglądała moja kolacja, a teraz się z Wami żegnam. Moje samopoczucie jest ogólnie spoko, ale cały czas mam takie wrażenie, że jestem na takim przetrwaniu. Odliczam dni do końca i nie powiem, odliczam te dni do końca i marzę już o tym, żeby zjeść sobie coś słodkiego. Przede wszystkim coś słodkiego do kawy, wiecie, czy nie mieć takich ograniczeń, bo wszędzie, gdziekolwiek jestem, To z wszystkiego muszę rezygnować, więc to jest taki ból. Więc chciałabym już tak, wiecie, normalnie żyć. Nie powiem, że wiecie, obżerać się słodyczami, bo to nie jest normalne życie, tylko tak po prostu jeść z taką spokojną głową. 28 dzień wyzwania zaczynam od zapiekanki, czyli białe pieczywko, jakiś ketchup, fasolki i ser. Update'ik, moi drodzy, bo nie pokazywałam Wam chyba obiadu, więc jadłam paprykę faszerowaną, dodatkowo później trochę orzechów laskowych prosto z drzewa i troszeczkę pistacji. Natomiast teraz kolacja, zamarzył mi się maczek, także mąż przywiózł. Mamy tutaj frytki oraz wrapa. To jest taki wrap z kotletem warzywnym. Oczywiście tutaj na 100% jest jakiś cukier. Ja już naprawdę odliczam te dni do końca. Więc no, cukier oczywiście wypiszę Wam, jaki tutaj jest i zabieram się za jedzenie. Jeżeli chodzi o moje samopoczucie, nie wiem, czy to mówiłam, czy nie, u mnie to jest byleby do końca. Odliczam dni do samego końca. Zamówiłam sobie nawet już coś słodkiego, bo stwierdziłam, że na ten powrót, na ten koniec, może nie powiem na ten powrót do słodyczy, na ten koniec wyzwania stwierdziłam, że muszę zjeść coś pysznego na start. Teraz na totalnym speedzie, bo pada mi bateria. Moi drodzy, mamy 20 dzień wyzwania i jestem już przy kolacji, ale zanim pokażę Wam kolację, to wspomnę, co jadłam na śniadanie. Na śniadanie wleciała jajecznica z cukinią. Kocham robić sobie taką cukinię na zasadzie takie papardelle z masłem i z solą. To jest takie mega naprawdę. Więc stwierdziłam, że po prostu zrobię to samo, tylko dodam do tego 3 jajka i powstała mi taka o jajecznica. Była naprawdę bardzo dobra. Później przez cały dzień nie jadłam nic, oprócz tego, że zjadłam sporo arbuza, który był tak niesamowicie pyszny, najpyszniejszy arbuz, jaki jadłam chyba w życiu. Był tak niesamowicie słodki. A teraz mam kolację i tutaj jest bagietka czosnkowa z oszą. Taka o bagietka czosnkowa, ona co prawda w składzie cukru nie ma, natomiast jest to białe pieczywo, więc oczywiście zaznaczę to jako cukier. I dodatkowo mam takie paluszki a la rybne. I jemy je, ponieważ one są akurat do jutra, więc proszę bardzo, tak one się prezentują. Również w składzie cukru nie ma, tak? Ogólnie takie rzeczy nawet, które są ala rybne, są naprawdę bardzo dobre i niesamowicie przypominają rybę w smaku, więc zabieram się za jedzenie. Cicho, bo mi bateria pada. <laughs> Zabieram się za jedzenie i widzimy się jutro w ostatnim dniu i coś więcej się wtedy odezwę do Was, jak podładuję baterię, także... Czujesz to? Czujesz to? Dzisiaj jest ostatni dzień wyzwania, 30 dni bez cukru, moi drodzy. Piękny dzień. Czuję po prostu już w kościach te słodycze, które sobie zamówiłam. Nie wiem, czy wam wspominałam, czy wam nie wspominałam. Pokażę wam tak czy tak dzisiaj. Nieważne. Zaczynamy dzień 30 wyzwania od śniadanka oczywiście. I na samym początku myślałam, miałam taką wizję, że dzisiaj chcę sobie zrobić śniadanie awokado toast i myślałam, że zrobię tak, jak robiłam jakieś kilka, kilkanaście dni temu, czyli awokado pokrojone w plasterki i na to po prostu jajko sadzone albo jajko posze. Ale przypomniało mi się, że ostatnio na vlogu u Lili Janowskiej widziałam, jak robiła właśnie guacamole i na to jajko, jajecznicę. Boże, masakra dzisiaj z wysłowieniem się. Więc zrobiłam sobie to samo i właśnie powiedziała, że to jest takie pyszne. Także próbuję. Sztosik. Tylko problem jest w tym, że guacamole doprawiłam tylko solą i pieprzem. Zapomniałam o cytrynie. Ale tak czy tak spoko, więc zabieram się do jedzenia. No i lecimy z 30 dniem wyzwania. Czas na update, ponieważ ostatni raz widzieliśmy się podczas śniadania, które swoją drogą było o godzinie 14. Ale ja tak czasami mam, że jem śniadania w porąbanych porach. W ogóle posiłki zjem w takich powalonych porach. Ale nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy też tak macie. I co? W ciągu dnia, oprócz tego śniadania, wydaje mi się, że zjadłam tylko banana, nic więcej. Myślę, że na pewno. Często mam takie dni, że na przykład potrafię w ciągu dnia nic nie zjeść albo zjeść coś małego i później na wieczór po prostu napad obżarstwa. Wiem, że to nie jest zdrowe, ale tak mam. Nie zawsze, czasami jest tak, że jem te fajne, takie powiedzmy zbilansowane posiłki, a czasami jest po prostu tak, nie wiem, jest taki dzień, czy bardziej zabiegany, nie wiem, nie ogarniam i po prostu wieczorem nadrabiam. A teraz mamy godzinę 21:33. Zjadłam przed chwilą takie dwa ślimaczki z ciasta francuskiego, które robiła moja mama. I to jest ciasto francuskie z farszem pieczarkowo-porowym. Pieczarki por. A teraz pokażę Wam przesyłkę, która do mnie dzisiaj przyszła i cały czas czeka w lodówce na ten moment, kiedy będę mogła się rozkoszować tym smakiem. Powiem Wam tak, jestem tak niesamowicie z siebie dumna z tego wyzwania. Czuję, że osiągnęłam taki szczyt, że wyszłam na szczyt. Chociaż wiem, że popełniałam błędy, gdzieś tam jakieś sosy były z cukrem, pieczywo, którego nie mogłam sobie odmówić, ale mimo wszystko, nie wiem, samo to, że nie sięgnęłam po nic słodkiego typu czekolada, batony i tego typu rzeczy. I miałam takie naprawdę na maksa czyste sumienie. Potrafiły ciastka leżeć na stole. Mój mąż potrafił przy mnie jeść jakiegoś batona, wciskać, coś pokazywać. Może wciskać nie, ale wiecie, jakby nie miał w ogóle sumienia. A ja po prostu miałam coś takiego, nie, tak sobie postanowiłam w głowie i tak było. I naprawdę cholernie jestem z siebie dumna i stwierdziłam, że właśnie muszę przez to zamówić sobie, żeby tak uczcić tą chwilę i nagrodzić siebie. Zamówić sobie po prostu takie słodkości, które są takie naprawdę wypasione, więc postawiłam oczywiście na Veniandro i przepyszne makaroniki. Naprawdę to są najlepsze makaroniki, jakie w życiu jadłam. Mam tutaj 8 makaroników pistacjowych. Wyostrzy się czy nie wyostrzy? I do tego są dwa waniliowe. Tak. I do tego jeszcze zamówiłam sobie. Do tej pory z Veniandro można było zamawiać tylko makaroniki i nie wiem, co tam jeszcze było, ale Weni ostatnio zrobił cynamonki i w komentarzu, dałam taki komentarz, rzuciłam, z czego ty się śmiejesz? Rzuciłam taki komentarz, czy jest opcja wysyłki, wiecie, i taka emotka modląca się. Okazało się, że można, więc zamówiłam, proszę bardzo, oprócz tego, że cynamonki, to jeszcze takie pistacjowe rollsy. Tak to się prezentuje, popatrzcie. Jezu, jak to pachnie. Powiem Wam, jak ja dziś otwieram tę paczkę i tak niuchnęłam się w te makaroniki. Przesuń się, bo mi wchodzisz w kadr. <laughs> To mój brat powiedział, Kinga, bo wygląda, żebyś się miała zaraz popłakać, przysięgam. I moje założenie było takie, że jak tylko wybije północ, to ja po prostu się rzucę na to i będę się delektować. Ale nie, bo co się okazało? Byłam dzisiaj rano na badaniach krwi, żeby sobie przeanalizować, i czy się cokolwiek w wynikach w morfologii zmieni. Okazało się, pan powiedział mi, który pobierał krew, że przy takim wyzwaniu, w momencie, gdy jestem naprawdę zdrowa, mam bardzo dobre wyniki, no to w tych wynikach w sumie nic się nie zmieni. I pytałam, czy o krzywą cukrową, o to, o tamto. I powiedział, że no, w wynikach raczej nic się nie zmieni, skoro jestem zdrowa i jakby widać po mnie, że tam wiecie, nie mam problemu z otyłością czy cukrzyca i tego typu rzeczy. Wyniki badań to już swoją drogą. Tu chodzi o to, że zapomniałam dzisiaj rano zrobić pomiar oraz się zważyć. No bo wiadomo, że na początku wyzwania to zrobiłam i mówiłam, że sobie to porównamy. Chociaż nie oczekujmy tutaj jakichś zaskakujących efektów, rezultatów. Nie będzie tego, prawdopodobnie nie będzie żadnej zmiany. Jedyna zmiana gdzieś tak jest, nie wiem, w głowie i w organizmie, może w samopoczuciu, chociaż nie zauważyłam tego, szczerze mówiąc. Chodzi o to, że dopóki nie wprowadzę w życia, w sensie dopóki nie zacznę liczyć kalorii, dopóki nie wprowadzę deficytu kalorycznego, no to w sumie żadnej większej zmiany nie będzie, bo tu chodzi o to, że cukier można odstawić, ale jeżeli będzie się dalej, że tak powiem, wpierdalać, no to nic się w naszej wadze i w naszych obwodach nie zmieni, więc no mimo wszystko nie chcę niczego tutaj zakłamywać, więc postanowiłam, że po prostu jak wybiję północ, to zjem sobie dosłownie dwa makaroniki, włożę to z powrotem do lodówki i poczeka to po prostu jutro na spokojnie do kawki, jak dzidzia pójdzie na drzemkę. Taki jest plan, takie jest założenie. Mamy, moi drodzy, północ i tym samym już 1 września, czyli 30 dni wyzwania za mną, 30 dni bez cukru. Tak jak powiedziałam, wezmę dwa makaroniki, bo nie, wiecie, te makaroniki, dwa makaroniki po prostu nic nie zmienią w mojej wadze, w moich wymiarach. I pewnie jakbym zjadła jeszcze tę cynamonkę albo rollsa, też by to nic nie zmieniło, ale ja pierdzielę już no tak mam taki, że szok. Ale po prostu wiecie, no tak, no, dla takiej własnej uczciwości zjem tylko dwa makaroniki i potem opiszę Wam, jak Jak moje doznania smakowe? Czy czuję, że one są bardzo słodkie, że są za słodkie? No bo jednak wiecie, jak się długo czegoś, nie wiem, jak się długo nie soli, nie używa jakichś przypraw, no to później jest takie, człowiek się odzwyczaja, nie? Zobaczymy jak w tym przypadku. No i potem już po mojej degustacji zobaczymy się już następnego dnia i zrobimy te pomiary, porównam sobie wyniki badań. Dobra, bo już nie mogę po prostu wytrzymać. Zacznę sobie od waniliowego, z tego względu, że pistacjowe są moje ulubione, ale żeby tak było troszkę inaczej, wzięłam też wanilię, więc uwaga. Nie wiem, że to robię, matko, zaś się popłaczę. Bardzo tęskniłam za tym smakiem i to, że w ogóle teraz mam zaszklone oczy i chcę się płakać, to może się wyda głupie, ale to było tak mega dziwne uczucie, kiedy miałam mnóstwo okazji do tego, żeby sięgnąć po słodycze i nie robiłam tego. I wielokrotnie było mi tak strasznie żal, że nie mogę zjeść sobie lodów w ciepły dzień, że nie mogę napić się czegoś takiego typu, nie wiem, jakieś może nawet piwko bezalkoholowe, które gdzieś tam jednak ma w sobie cukier. I to było po prostu takie życie z takim ograniczeniem, takim bardzo dziwnym, to było takie bardzo uciążliwe, że nie mogłam żyć tak luźno, tak wiecie, co chciałam, to sobie zjadłam. I teraz po prostu mogę się rozkoszować. To jest taka wisienka na torcie, takie uwieńczenie. O, chyba tak się mówi. Ja pierdolę. Miałam powiedzieć, że obiecałam sobie tylko dwa i tego się trzymam, ale już jest po wyzwaniu. Jem trzeciego i chowam resztę do lodówki tak serio. I widzimy się na pomiarach i podsumowaniu. Jakiż mamy piękny dzień, dzień bez żadnych ograniczeń. Jestem właśnie w łazience i będziemy robić sobie pomiary. Jestem na czczo i już mega głodna, więc pokażę Wam, jak prezentuje się mój brzuch. I tak jak mówiłam, no raczej żadnej zmiany nie będzie przez to, że nie trzymałam się żadnego, nie liczyłam kalorii, nie miałam deficytu kalorycznego, więc mój brzuch przed wciągnięciem, przy wciągnięciu wygląda następująco. Nie wiem, napinać się umiem, więc Wam nie będę pokazywać, więc jak widać po prostu jest tutaj taka mega chamska oponka i z tym mam zawsze największy problem. Ja ogólnie mogę być chuda, może się wydawać, że gdzie mi się to wszystko zbiera, no właśnie tutaj. Natomiast jeżeli sobie się rozluźnię, no to już wygląda tak, więc wydaje mi się, że żadnej różnicy nie ma, tu się podrapałam, żadnej różnicy nie ma, ale no dobra, zmierzmy, tak? Dostałam w ogóle taki jeden komentarz, że źle zmierzyłam obwód brzucha, powinnam to zrobić typowo tutaj przy biodrach. Natomiast ja mierząc brzuch skupiłam się na tym, żeby objąć tę największą wystającą część i żałuję też, że w ogóle nie zmierzyłam sobie talii i brzucha, no ale dobra, więc mierzę tak samo jak mierzyłam wtedy, mniej więcej. Okej. To i tak myślę, że żadnych efektów nie będzie.
Dobra, mamy, nie wiem, 89, także spora różnica, masakra, takie pomiary miałam robić. Dobra, teraz wskakujemy na wagę. Powiem Wam, że dla mnie waga mogłaby nie istnieć. W ogóle dla mnie waga nie jest wyznacznikiem tego, czy się schudło, czy się przytyło, bo są różne czynniki, które wpływają na to, jaka jest cyfra na wadze. I ostatni raz tak regularnie używałam wagi, kiedy byłam w ciąży i tydzień po tygodniu spisywałam sobie, ile przytyłam, ile jestem cięższa. No wiadomo, także teraz się zważymy, ale tak jak mówię, dla mnie w ogóle waga nie ma znaczenia. Dobra, ważymy się. Będziecie oglądać moje piękne skarpetki, ponieważ nie cierpię swoich stóp.
To jest zakłamane.
56,5. Ostatnio było 58. Co zakłamane? Walnę cię, to zobaczysz, zakłamane.
To jest zakłamane.
A tak prezentują się wyniki badań. Mam tutaj morfologię krwi. Po stronie lewej badania, które wykonywałam trzeciego dnia wyzwania, natomiast po stronie prawej są badania z ostatniego dnia wyzwania. Jak widać, różnic tutaj zbytnich nie ma, ale tak jak obiecałam, wstawiam.
Jestem zaskoczona wagą, bo u mnie jest tak, że waga utrzymuje się tak 58-59 kg i nawet ważyłam się tak w drugim, trzecim tygodniu wyzwania i też ważyłam tyle samo, więc nie wiem, co się stało, co spowodowało, że nagle jest taki skok w dół, ale uczcijmy to moje wyzwanie pysznym makaronikiem. Nie jadłam jeszcze śniadania. Obiecałam sobie, że zjem śniadanie. A wcinam makaronika. Jem śniadanie i odezwę się do Was później przy kawce. I tak na sam koniec kilka słów ode mnie. Cześć! To jest moje wsparcie w wyzwaniu 30 dni bez cukru, ponieważ moja córcia też nie je cukru, tak? Nie. Nie, też nie jesz. Jak się tobie z tym żyje? To jest mikrofon, możesz mówić. Jak się tobie żyje z tym, że nie jesz cukru? Powiedz. Dobrze? Tak? Dobrze? Nie? Nie. Nie? Okej. Miałam ambitny plan, żeby umyć włosy, ponieważ nie są pierwszej, nie są też drugiej, trzeciej świeżości w sumie. Więc chciałam umyć włosy, zrobić makijaż, żeby właśnie przyjść tutaj taka, wiecie, wow, skończyłam moje wyzwanie, 30 dni bez cukru. No i co? No i skończyło się tak, jak się skończyło. Mam kawę, ale myślałam, że będę mieć tutaj kawę słodkości i będziemy sobie tutaj gadać jak psia psiółki. Ale mam tylko kawę, ponieważ stało się coś, co może oczekiwałam, że będzie, że się wydarzy, ale nie liczyłam tak na to, że wiecie, jestem bardzo zaskoczona, ponieważ zamówiłam sobie dwie cynamonki i dwa pistacjowe rollsy z myślą, że jeden cały będzie dla mnie, a resztę podzielę po prostu między członkami rodziny, żeby spróbowali. I wiecie co? Dzisiaj pokroiłam na 4 części cynamonkę i pistacjowe rollsy, więc oni część zjedli, reszta została i stwierdziłam, że ja też się skuszę. Zjadłam ćwiartkę pistacjowego rollsa i ćwiartkę cynamonki.
Jestem w totalnym szoku, bo wyobraźcie sobie, tak zasłodziłam się, tak się zasłodziłam, że po prostu aż mnie zmuliło i położyłam się spać. Zrobiłam się taka po prostu jakoś tak, nie wiem, tak mnie zmuliło i tak stwierdziłam, miałam naprawdę ambitny plan, wymyć włosy, ogarnąć jeszcze, zresztą muszę zrobić miniaturę do tego filmu jakąkolwiek i po prostu się położyłam spać, więc to jest szok, totalnie, totalnie się nie spodziewałam takiej reakcji u siebie. Ta stara Kinga słodyczowa zjadłaby taką i ewentualnie przy zasłodzeniu popiłaby wodą i jadłaby cały czas. Więc naprawdę totalny szok i mam nadzieję, że to się będzie utrzymywało właśnie i że znowu nie zapędzę się w ten taki szał słodyczowy i będę wpierdzielać jak świnka, że tak się brzydko wyrażę, więc moi drodzy, myślę, że czas po prostu podsumować. Przede wszystkim chcę bardzo, bardzo podziękować Wam, moim obserwatorom, moim widzom i wszystkim osobom, które wstawiały komentarz, bo to głównie o to chodzi. Te komentarze typu jesteś niesamowita, jesteś moją inspiracją, trzymam kciuki, dasz radę. Po prostu to tak niesamowicie dodawało skrzydeł, że przysięgam, po prostu ja czytając to wzruszałam się, bo nikt, naprawdę nikt, nawet w mojej rodzinie nie dał mi tak ogromnego wsparcia w tym wyzwaniu, jak właśnie Wy. Także dziękuję Wam z całego serducha. No i kończymy wyzwanie 30 dni bez cukru. Jeżeli macie jakieś propozycje na kolejne filmy, może nie 30 dni, ale na przykład 7 dni, że przez 7 dni coś robię, to dajcie znać koniecznie w komentarzu. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!